Co się stało Rafałowi Trzaskowskiemu, którego poglądy raczej znamy na te kwestie i który wydaje się, czy wydawał się, czy był postrzegany jako czy bardziej lewe, czy liberalne skrzydło Platformy. Dzisiaj staje i mówi, że lepiej będzie dla wszystkich, jak jednak ona będzie dobrowolna. Co się wydarzyło?
No to jest jego opinia na ten temat, ma do niej prawo. Ja akurat z tym się nie, akurat ja
Kampania prezydencka, pani redaktor, się wydarzyła.
Czyli gdyby nie kampania, to inaczej by mówił?
tej opinii nie podzielam.
Oczywiście, że tak. No wystarczy wysłuchać wystąpienia Rafała Trzaskowskiego z jego konwencji, tej takiej najbardziej popularnej, kiedy stał się patriotą gospodarczym, kiedy stał się obrońcą bezpieczeństwa żywnościowego, kiedy stał się obrońcą polskich rolników.
Już pani poseł.
No i teraz jest przeciwnikiem, rozumiem, edukacji zdrowotnej, ma dużo bardziej wyważone stanowisko.
Nie, absolutnie nie jest przeciwnikiem edukacji zdrowotnej.
Dużo bardziej wyważone, dużo bardziej wyważone stanowisko, dużo bardziej.
Nic takiego nie padło. Nie, nie, nie.
No, pani poseł, po prostu to pokazuje, że nie ma żadnego tematu, który jest spójny, wspólny dla całej koalicji rządzącej. W każdym temacie macie rozbieżne zdanie, ale to dosłownie w każdym.
Po pierwsze.